Gosi Dziedzic, serdecznie Was pozdrawiam. Ciao, siemacie, siema, siema. Niezła ściema. Chciałam Wam powiedzieć pewną ciekawostkę, którą zobaczyłam na wycieczce w Stegnie nad Morzem Bałtyckim, czyli w Stegnie nad Morzem Bałtyckim zobaczyłam coś niesamowitego. Uwaga, uwaga, uważajcie na plażę w Bałtyckim Morzu nad Stegną. Grasuje facet w stringach. Normalnie jak zobaczyłam, no wszyscy żeśmy się śmieli. Stał normalnie facet w stringach. Było mu z tyłu widać całą prawie dupę. Za chwilę zobaczycie to na zdjęciach. No facet w stringach grasuje nad Morzem Bałtyckim w Stegnie. Uważajcie, stoi na plaży często. Ja nie rozumiem, jak facet może założyć stringi. Zobaczcie sami. Śmiechu warte! <laughs> Zobaczcie sami. Faceta w stringach. Teraz zobaczcie na morzu, przy morzu, na Morze Bałtyckie. Stegna, zobaczcie, facet w stringach się pojawił. Może pojawi się jeszcze. Kto wie.